Tak, no wszyscy czekaliśmy i my, obsługujący, i narciarze, snowboardziści na ten moment, bo w roku ubiegłym się nie dało jeździć, w tym roku też no, ten start jest późno, ale jest i to jest przy takiej naprawdę fajnej pogodzie, bo nie ma zbyt dużego mrozu, teraz minus 6 stopni widzę. My mamy uruchomione te trasy, na których nam zależało, żeby spełniać wymogi reżimu sanitarnego, czyli szeroka trasa numer 2, prawie 100-metrowa. Na dolnym odcinku jest trasa numer 3 dla początkujących, obsługiwana przez przenośnik taśmowy. Urządzenia pracują wszystkie, czyli wyciąg talerzykowy, przenośnik i kolej linowa, czyli no tutaj jak widać chyba za mną będzie, czy może nie, ale nie ma specjalnie kolejek, mimo tego, że ludzi jest bardzo dużo i jest duże zainteresowanie. No jutro myślę, że będzie jeszcze więcej, bo zacznie się weekend, ale dzisiaj przy piątku no widać, że wszyscy no, pragną już troszeczkę i ruchu, i tej przyjemności, którą daje białe szaleństwo. My działamy oczywiście w ramach reżimu sanitarnego. Tutaj też w biurku widać, że nad bezpieczeństwem i sanitarnym, i innym czuwa policja i patrole i zmotoryzowane, i narciarskie. Obowiązuje na terenie ośrodka obowiązek zasłaniania nosa i ust, zachowanie dystansu. No i myślę, że wszyscy będą mogli bezpiecznie korzystać z tego, co nam daje przyroda i trochę my.
Od dnia dzisiejszego decyzją komendanta powiatowego w Radomsku sześciu policjantów będzie pełniło służby na zorganizowanym stoku narciarskim Góra Kamieńsk. Do zadań tych policjantów będzie należało przede wszystkim zwracanie uwagi na wykroczenia popełniane przez narciarzy. Będziemy sprawdzali, czy osoby te są trzeźwe, czy osoby poniżej 16 roku życia używają kasków ochronnych. Poza tym oczywiście zwracamy uwagę na uchybienia wynikające z dekalogu narciarskiego, aby zapewnić pełne bezpieczeństwo na stoku. Poza tym w związku z obostrzeniami sanitarnymi zwracać będziemy uwagę na to, czy osoby zakrywają usta i nos, czy zachowane są właściwe odległości w punktach gastronomicznych, czy posiłki wydawane są na zewnątrz, aby wszystkie te przepisy były przestrzegane.
W ośrodku oprócz tras czynne są wypożyczalnia, serwis narciarski, szkółka wraz z instruktorami. Gastronomia działa w troszeczkę ograniczonym zakresie, ale działa, wydając posiłki na wynos. Także no, może jest ten reżim sanitarny zachowany, natomiast można skorzystać prawie z pełnej oferty ośrodka. Też za mną chyba widać trwa naśnieżanie trasy numer 1. Ona nie była dla nas w tym roku priorytetem, dlatego, tak jak mówiłem, tutaj ta trasa jest szersza i wymagała też no, więcej nakładu pracy. Natomiast myślę, że jeszcze kilka dni, jeśli będzie sprzyjała pogoda i tą trasę numer 1 też być może, bo <laughs> nie obiecuję, będziemy chcieli otworzyć, bo jest też nią zainteresowane spore grono narciarzy. Także no, działamy. Prognozy są na razie korzystne, przynajmniej do końca lutego. Być może, tak jak dzisiaj w kilku pogodynkach było przedstawiane, że nawet do połowy marca, że jest szansa, że jeśli nie będzie zmiany obostrzeń, to wszyscy będziemy mogli się nacieszyć i trochę zdrowia zdobyć no, podczas ruchu na świeżym powietrzu w naszym ośrodku.
Po prostu dzisiaj warunki były wspaniałe. Rano. Teraz już troszeczkę zaczynają się muldy robić, ale jest spoko. Fajnie mrozik. Wreszcie można pojeździć.
Warunki świetne, stok świetnie przygotowany. Mrozik, piękna pogoda. Cóż więcej chcieć. Bardzo fajnie, że otworzyli.
Wszystko jest zamknięte od bardzo dawna, nie ma gdzie się rozerwać, gdzie spalić trochę kalorii, także pomyślałam, że to dobry pomysł, żeby zacząć naukę jazdy.